Siemano wszystkim i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Albi Barca i zapraszam na czwarty odcinek serii Ja oceniam wasze składy. No i tak, moi drodzy, powiem wam, yy, ostatnio, zresztą nie jest to nic nowego, dostaję coraz więcej maili i po prostu yy, mała informacja na sam początek tego odcinka, ponieważ yy, mam tutaj częściowo, a w zasadzie większości yy, składy jeszcze sprzed dwóch tygodni, trzech tygodni, niektóre nawet może sprzed miesiąca, więc naprawdę nie ma sensu, żeby oceniać składy, gdzie wy już dawno macie na przykład o pięć overalli więcej, więc to nie ma sensu. Dlatego też postanowiłem, że będę usuwał to wszystko na bieżąco i będę brał składy tylko z ostatniego tygodnia, żeby to było aktualne, żebyście po prostu mieli składy aktualne, a nie, że y, ktoś mi wysłał miesiąc temu jakiś skład i teraz ma kompletnie inny overall, już kompletnie nie pamięta, jak wtedy ten skład wyglądał i po prostu wtedy, no wiadomo, że nie ma sensu mu doradzać, bo on już dawno overall dany osiągnął. I dlatego, moi drodzy, mała zmiana, będę usuwał i ci, którzy nie byli jeszcze, których nie oceniałem, a jest ich na pewno bardzo dużo, których nie by, y, którzy da, już dawno, już jakiś czas temu wysła, wysłali skład, możecie na nowo wysłać składy wasze na mojego e-maila, którego macie link oczywiście w opisie, a ja bym powiedział, że od razu lecimy z pierwszym składem. No i pierwszy składzik od razu z grubej rury, mamy tutaj overall sto trzy, czyli podobnie jak ja, więc naprawdę witaj w klubie. No ale poza tym to kompletnie co innego, no poza overallem nie mamy nic wspólnego ze sobą, jeśli chodzi o FIFA Mobile. Popatrzmy na ten składzik i tutaj, tak jak mi Wisny napisał, bo to jest właśnie skład od niego, więc pozdro dla ciebie. Yy, napisał mi, że jest to cały skład Liga N O S, czyli Liga Portugalska, do tego jest to skład pod yy, yy, szare boosty, czyli common boosty, bo najczęściej wpadają i oczywiście też pod trik ruletkę, żeby każdy zawodnik miał ruletkę, bynajmniej jeśli chodzi o pomoc i ofensywę. Yy, no i co mogę powiedzieć na ten temat? Oprócz obrony naprawdę ci zawodnicy nie mówią mi zbyt wiele, więc to jest pierwszy taki minus. Masz czterech zawodników z Ligi Europy, masz czterech zawodników bazowych, dwóch z Lunara i jeszcze, nie, przepraszam, pięciu z Ligi Europy, dwóch z Lunara i czterech bazowych. No, zacznijmy może od bramkarzy. Tutaj mamy y, y, Renana Ribeiro. No i tak, jeśli chodzi o tego zawodnika, kompletnie mi nic nie mówi, ale myślę, że żeby po prostu, mimo że masz Ligę N O S, to są tam zawodnicy trochę lepsi, na przykład Iker Casillas na bramkę nie byłby zły. Ym, ewentualnie można by go dodać, nie wiem, na jakiej karcie występuje, ale wydaje mi się, że w Lidze Mistrzów jest, więc możesz go spokojnie dodać, bo po prostu no jest z Ligi Portugalskiej, więc nie ma przeciwwskazań, tak mi się bynajmniej wydaje, o ile oczywiście ma tam szary skill boost. No i poza tym tak, no masz tutaj na pewno boki obrony do wymiany, no Ristowski yy, oraz Grimaldo. Nie wiem, czy ci się nimi dobrze gra, ale myślę, że dużo lepszym rozwiązaniem za Grimaldo byłby na przykład taki Alex Telles z Ligi Mistrzów, dziewięćdziesiąt dwa bodajże. Co prawda on najtańszy nie jest, a widzę, że masz trzydzieści cztery tysiące końców, więc niezbyt wiele. Ale jakbyś pozbierał, to na pewno taki Telles w lidze portugalskiej to jest czołowa postać, więc na pewno byłoby warto. Środek obrony możesz zostawić, ewentualnie możesz dać Pepe czy Felipe z F C Porto, ale poza tym Mathieu oraz Coates naprawdę całkiem solidna obrona, jak na ligę portugalską. Na prawej stronie masz Ristowskiego, no i tutaj bym ci radził na przykład Edera Militao, co prawda karta osiemdziesiąt trzy tylko z Ligi Mistrzów, ale byś go wyskilował i naprawdę te statystyki podejrzewam, że byłyby lepsze niż u Ristowskiego, chociaż pewny nie jestem, bo oczywiście tej karty nie mogę teraz kliknąć i zobaczyć statystyk. No i w ofensywie, na kogo możesz dać w ofensywie? Masz tutaj ym, Dale, Leandrinho, Montero, Rafinha, Samarisa oraz y, Sturgeona. Sturgeona, jeśli dobrze przeczytałem. Ym, No i co, na pewno możesz ich skillować dalej i po prostu jeśli zobaczysz w jakimś evencie, że masz zawodnika z Ligi Portugalskiej, to na pewno warto by go, się po niego zgłosić, żeby na, miał wyższy overall, bo są to zawodnicy, których pewnie musiałeś dużo skillować, bo jakby nie patrzeć, Liga Portugalska do najlepszych nie należy i dlatego też y, po prostu ci zawodnicy nie mają wysokich overalli, dlatego musiałeś ich skillować i to może kosztować dużo coinsów, po prostu dużo X P-ków i nie, nie zawsze jest to korzystne, więc jeśli będzie zawodnik z Ligi Portugalskiej po prostu o wysokim overallu w danym jakimś evencie, to bierz go, dawaj do składu. No i na pewno, no o ile masz szary skill boost i ruletkę, jak to według twojej filozofii. No i cóż, jeśli chodzi o ten skład personalnie, no co ci mogę tutaj dać? No nic wielkiego. Ehm, ciężko takie coś się ocenia, bo wiadomo, są to zawodnicy dość słabi, więc dam ci tak po prostu pół na pół, pięć na dziesięć. Obrona całkiem solidna, ale no jak mówię, no ciężko ocenić y, piłkarzy przede wszystkim, których nie znam. Więc pięć na dziesięć, ale za składzik oczywiście dziesięć na dziesięć według mojej listy, więc w sumie wychodzi ci na siedem i pół na dziesięć. Kolejny składzik jest już odrobinie bardziej yy, pod kątem zawodników trochę bardziej znanych niż ci oczywiście z Ligi Portugalskiej. Tutaj mamy yy, no po prostu reprezentację Francji, tak można to po prostu nazwać. Oprócz Leona Goretzki i Kimmicha i... Nie dobra, przepraszam, jednak y, tych Francuzów nie jest aż tak dużo, ale no po prostu na pierwszy rzut oka rzucało się to, że y, tych Francuzów jest sporo. Jest Kylian Mbappé, Hernandez, Varane, Pavard, więc praktycznie cała obrona prawie z Francji. Ym, no i do tego jeszcze Kor-, Corentin Tolisso oraz Areola. W każdym razie mamy mieszankę zawodników Paris Saint-Germain oraz Bayernu Monachium i osobne jednostki, że tak powiem, z yy, Atletico Madryt oraz Stuttgartu. No co mogę ci powiedzieć, na pewno skład wygląda bardzo fajnie, na pierwszy rzut oka, o ile niektóre składy są takie bardzo kolorowe, to ten jest taki, jakby można powiedzieć, spokojny w kolorach, bo mamy jedynie niebieski, fioletowy i trochę różowego, więc no to jest taki mały szczegół. W każdym razie ym, za ocenę dziewięćdziesiąt osiem overall dostajesz już dla, ode mnie dziewięć punktów, czyli dziewięć na dziesięć. Podejrzewam, że teraz coraz więcej będzie tych y, dobrych ocen, więc niedługo będę musiał zmienić tę listę po prostu, bo y, no coraz więcej osób, wiadomo, im dłużej się gra, tym wyższy overall i kiedyś ta lista nie będzie miała sensu, bo nie, niedługo wszyscy będą mieli setny overall i wtedy no każdy będzie miał dziesięć na dziesięć, więc to nie będzie zbyt dobre. W każdym razie yy, personalnie, no masz Hernandeza, no wszystkich wyskilowałeś do dziewięćdziesięciu, to jest dobre. Do tego masz skill boosty takie całkiem solidne, bo masz dziewięćdziesiąt osiem overall, więc te skill boosty jednak muszą być całkiem dobre. Choć tutaj widzę siedem, dziewięć, dziewięć, za to James nie jest na swojej pozycji. Czemu nie zrobiłbyś formacji cztery trzy trzy z ofensywnym ym, właśnie pomocnikiem, wtedy byłoby to lepiej i zamiast po prostu skrzydłowych, w sensie zamiast L F i R F miałbyś wtedy L W i R W i wtedy Robert Lewandowski byłby do zmiany, bo on na skrzydle, no powiedzmy sobie szczerze, kompletnie się nie nadaje. Za to Neymar jest przez to na złej pozycji, więc naprawdę to nie jest dobra formacja dla twoich zawodników, więc zmieniłbym przede wszystkim to, żeby było oczywiście L W, R W i C A M i wtedy oczywiście na R W mógłbyś dać Nie wiem, kogo musisz sobie tam kogoś wybrać, ale na pewno jest wielu dobrych zawodników. No a poza tym, no to Kylian Mbappé to jeden z najlepszych środkowych, no strikerów na całym świecie. Również FIFA Mobile, więc naprawdę nie ma co tutaj go zmieniać. Neymar oczywiście też jest świetny zawodnik, a poza tym yy, pomoc tutaj masz Tolisso, Rodrigueza i Goreckie, czyli praktycznie Bayern Monachium przeważa. No i obrona, gdzie mamy praktycznie yy, już prawie samych zawodników z Bayernu, bo oprócz Varana zarówno Hernandez, jak i Pavard przejdą do Bayernu w nowym letnim okienku transferowym. Masz też Kimmicha, więc obrona na, na pewno na plus, bo masz dwóch świetnych bocznych obrońców, a do tego no Rafael Varane nie ma się do czego przyczepić, a Pavard jest dobrą kartą osiemdziesiąt dziewięć ocenioną startowo, więc naprawdę spoko. Widzę, że twoim ulubionym klubem musi być Bayern Monachium, bo inaczej tego nie wytłumaczę. Lubisz też P S G, bo masz trzech przedstawicieli. Areola, nie wiem, czy ci się nim dobrze gra, jest to solidny bramkarz, ale na pewno znalazłbyś lepszych, na przykład Neuera z Ligi Mistrzów, ale naprawdę nie mam ci wiele do zarzucenia, bo ten skład naprawdę prezentuje się solidnie. Personalnie otrzymujesz ode mnie ocenę osiem na dziesięć i w sumie lądujesz przy ocenie osiem i pół na dziesięć. Kolejny skład pochodzi od osoby o niku FIFA Player, no i no powiem wam szczerze, w dzisiejszym odcinku mamy naprawdę wiele wysoko ocenionych składów. Najpierw sto trzy, potem dziewięćdziesiąt osiem, teraz dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę e, szacun. No i mamy tak, e, bardzo, bardzo rzuca się w oczy ta pomoc. Jest to pomoc z Ligi Chińskiej, do tego mamy jeszcze e, na R W jednego zawodnika, nie wiem, czy to jest Liga Chińska, ale jest to zawodnik na prawym skrzydle. W każdym razie, no cóż, Paulinho to na pewno dobra karta, bardzo trzeba sobie to powiedzieć, ale może najpierw po kolei. dziewięćdziesiąt dziewięć, za to otrzymujesz o, y, ocenę dziewięć na dziesięć. Y, no i tak, no ten Hernan Crespo, widać go absolutnie na samym y, środku ataku. No i z tego co wiem, jest to bardzo dobra karta, bo wiele osób z niego korzysta, skilluje go do dziewięćdziesięciu, potem jeszcze wyżej, żeby oczywiście nim grać, bo jest to bardzo dobry zawodnik. Y, więc naprawdę nie ma się co dziwić, że masz go na ataku. Tak samo Ferdinand w obronie, obok niego masz jeszcze Miranda oraz Marcelo. No i co tu można powiedzieć? No niby jest trochę ligi francuskiej, włoskiej, naprawdę tutaj nie jest wszystko zdefiniowane. Przede wszystkim jest to skład prawie cały z Brazylijczyków, z tego co teraz zauważyłem. Mamy tylko dwie ikony oraz Mandanda, to nie są Brazylijczycy. Poza tym masz samych Brazylijczyków, dlatego tak fajnie ci to wszystko się zgrywa. No i tak, Liga Chińska, bo jest Hulk, jest Hernanes oraz Paulinho, czyli trzech Brazylijczyków, którzy grają właśnie w y, C S L. Ym, no i tak, nie wiem, nie wiem, czy po prostu jest taka twoja filozofia, że chcesz mieć zawodników z Ligi Chińskiej, bo ciężko mi to sobie wyobrazić, dlaczego aż akurat na nich ci tak zależy, bo ja bym na pewno ich zmienił. No, Paulinie możesz zostawić, bo naprawdę dobry zawodnik z Carnibala spoko, ale no L M, R M, na R M masz na przykład tego ym, jednego z najlepszych na pewno w grze na tej pozycji to jest Serge Gnabry, ale poza tym no to na C M-ie masz bardzo duży, różny wybór, zależy też w jaką stronę idziesz, bo ciężko mi ocenić, w jaką stronę ty idziesz. Ze względu na to, że masz dwie ikony, możesz praktycznie wariować w każdą ligę. Na bramce masz Mandandę, wiele osób go ma, bo jest do-, był wysoko oceniony, statystyki prawdopodobnie też ma bardzo dobre, ale ym, mimo wszystko ja takiego bramkarza nie chciałbym mieć w teamie, po prostu z tego względu, że nie lubię mieć tego, co mają wszyscy albo wiele osób. Wolę mieć y, skład oczywiście z zawodnikami takimi, których nie, nie każdy ma, który, którzy są tacy trochę mniej znani, albo po prostu y, te karty, same karty mniej znane.
A Mandanda jest bardzo, że tak powiem, pospolity. W każdym razie personalnie mogę ci dać ocenę yy, sześć na dziesięć. sześć na dziesięć, ponieważ zbyt dużo średniaków takich jak Hernanes, Hulk też się do tego zaliczę mimo wszystko, Hamilton czy yy, właśnie tutaj ten Araujo. Marcelo również nie, nie jest jednym z najlepszych środkowych obrońców na świecie, więc tutaj też możesz te-, teoretycznie tych zawodników wymienić, dać innych, bo generalnie do stówki ci już bardzo blisko. Yy, no tak, tak jak powiedziałem, sześć na dziesięć za overall, dziewięć na dziesięć, więc w sumie wychodzi ci na siedem i pół na dziesięć. No kolejny składzik wygląda naprawdę bardzo wesoło, bardzo kolorowo. Mamy sto overall, czyli za to otrzymujesz już oczywiście ocenę dziesięć na dziesięć za sam overall. Jest to składzik od K B F kropka P L, więc to jest nick K B F kropka P L. Yy, no i co mogę powiedzieć na temat tego składu? Bardzo ciekawa formacja, bo mamy formację z trzema ofensywnymi pomocnikami. Jest to Bruno Fernandes, Nainggolan oraz Pogba. No Nainggolan i Fernandes to są zawodnicy, których każdy mógł odebrać. Pogba to trochę oczywiście trochę inna półka, trochę lepszy zawodnik, po prostu też yy, gorzej dostępna karta, bo potem oczywiście są to, są to naprawdę ekskluzywne karty, gdzie nie każdy po prostu je ma. Ym, no i tak, może zacznijmy od początku, od bramkarza. Masz tutaj Asenjo, no jak widzę z La Liga Rivals masz czterech zawodników, dwóch takich naprawdę konkretnych, Rakitic oraz Carvajal, i dwóch zawodników takich yy, bazowych, czyli Inigo Martinez oraz Sergio Asenjo właśnie. Yy, no Asenjo, widać, że tutaj Liga Hiszpańska dominuje, ale nie tylko, bo mamy praktycznie również yy, Ligę Portugalską yy, w postaci właśnie Grimaldo oraz Fernandesza. Mamy Ligę Angielską z Salahem i Pogbą i mamy też Ligę włoską na przykład za sprawą Nainggolana. Do tego masz ikonę Petit, który ci to wszystko łączy, więc naprawdę ciężko powiedzieć, czy yy, chciałbyś na bramce mieć zawodnika z Ligi Hiszpańskiej, czy nie, czy ci to pasuje. W każdym razie wziąłeś Asenjo dlatego, że masz Martineza, bo jest oczywiście zgranie, yy, a wziąłeś Martineza przede wszystkim dlatego, że masz Rakiticia oraz Carvajala, więc to wszystko się jakby łączy i naprawdę wygląda to spoko. Ym, Dafiego ewentualnie bym wymienił, na-, aczkolwiek ze względu na jego statystyki wysoki overall możesz go zostawić, bo naprawdę on ci daje bardzo dużo jakości w zespole pod względem właśnie statystyk i overallu, bo niekoniecznie jeśli chodzi o y, personalne sprawy. No to co, ja nie będę długo owijał w bawełnę, bo naprawdę skład wygląda dobrze. Ewentualnie na niektórych pozycjach możesz wymienić na przykład na lewej obronie Marcelo, yy, Toty, yy, Tejesz właśnie na przykład, jeśli już by była Portugalia z Ligi Mistrzów, mógłbyś na niego z-, napolować, bo na pewno jest lepszą opcją niż Grimaldo, ale generalnie skład mi się bardzo podoba, więc personalnie otrzymujesz ode mnie ocenę dziewięć na dziesięć, bo jedynie Martinez, Duffy i Asenjo mi się nie podobają i Grimaldo może. No dobra, okej, osiem na dziesięć, osiem na dziesięć, bo jednak czterech zawodników takich niezbyt, niezbyt, więc per-, personalnie osiem na dziesięć, za składzik oczywiście dziesięć na dziesięć, więc w sumie dziewięć na dziesięć. Ostatni skład w dzisiejszym odcinku pochodzi od osoby o niku Warzywko. Yy, no i tak, mamy skład dziewięćdziesiąt sześć overall, za to otrzymujesz ode mnie siedem na dziesięć, więc to jest pierwsza ocena, jeśli chodzi o overall, i druga ocena oczywiście personalnie. No, na początek masz Alissona na bramce. Alisson to jest oczywiście jeden z najlepszych bramkarzy w Premier League, choć już się mówi, że nie jest to dobry transfer, że zbyt wiele wpadek robi, po prostu y, te pieniądze y, są zbyt wysokie, jakie za niego zapłacono, ale dobra, zostawmy to y, na bok, bo Alisson w FIFA Mobile, jeśli chodzi o statystyki, na pewno nie zawodzi z Ligi Mistrzów, więc go spokojnie możesz zostawić. I widzę bardzo dużo tutaj z eventu Saint Patrick's Day. Ktoś tutaj lubi naprawdę Świętego Patryka albo po prostu skorzystał z tego, że E A dało wielu wysoko ocenionych zawodników, takich jak Alderweireld, Renato Augusto czy Plea, aczkolwiek Augusto chyba jest wyskilowany, tak mi się bynajmniej wydaje, może się mylę. W każdym razie mamy też Dafiego, tak naprawdę połowa graczy FIFA teraz go ma, bo jest po prostu tanim zawodnikiem i łatwo było go zdobyć zarówno w evencie, jak i na markecie za niezbyt wielkie pieniądze i ma też dobre statystyki i wysoki overall. No cóż, widać, że ewidentnie ten Duffy ci podciąga overall, bo jest to jedyny zawodnik powyżej dziewięćdziesięciu dwóch, bo resztę masz tak zbilansowaną na, od osiemdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu dwóch, więc tam jest dużo dziewięćdziesiątek właśnie jak Douglas Costa czy Stoiczkow. No i co? Hmm, masz trochę Brazylijczyków w środku pola, Paulinho oraz Augusto. No ja osobiście Renato Augusto mimo wszystko bym wymienił, bo jest to zawodnik, co prawda na reprezentację Brazylii całkiem dobry, ale mimo wszystko y, są lepsi zawodnicy na jego pozycji, a na pewno chciałbyś sobie zagrać, bo y, lepszymi zawodnikami, bo podejrzewam, że po prostu będzie on zbyt sztywny na tej pomocy, bo nie jest to jeden z najbardziej ruchliwych zawodników. Poza tym na ataku masz play, naprawdę możesz zostawić, bo y, ten zawodnik jest bardzo, bardzo spoko, szybki, ma dobre strzały i generalnie może ci dużo dać. Richarlison też do szybkich należy, naprawdę jest to zawodnik o dość wysokim speedzie. No prawa obrona jest w-, świetnie zabezpieczona przez Zanettiego, tutaj też nie ma się co przyczepić. Oczywiście Douglas Costa na skrzydle też szaleje, więc możesz zostawić. A na L B masz Tierniego. No Tierney kiedyś był uważany za wielki talent z ligi właśnie szkockiej, generalnie ze Szkocji. Ostatnio trochę o nim, y, mniej słyszałem, ale generalnie, y, jeszcze zawodnik bardzo przyszłościowy, bo dość, y, młody. No zależy, no tutaj widać ewidentnie, że robisz Saint Patrick's Day, dlatego też między innymi ci się to wszystko fajnie zgrywa, bo masz Augusto zgranie z Pleą, właśnie Foresta zgranie z, y, Foresta, Tierniego zgranie z, y, Augusto, tak samo również oczywiście Alderweireld, który się z wszystkimi zgrywa. Mógłbyś to po prostu przemienić, żeby dać lepszych zawodników, bo jakość jednak ma też znaczenie, żeby byli ci piłkarze lepsi, żeby nie byli to byle jacy piłkarze tylko dlatego, że są wysoko ocenieni, jak Duffy, i dlatego ja Duffy'ego nie mam. Może i statystyki kuszą, ale po prostu zawodnik, no którego nie znam. Powiem szczerze, nie znam tego zawodnika i czemu mam grać z zawodnikiem, którego nie znam? Czemu mam mieć go w składzie, jeśli nawet, y, nie wiem, kto to jest, którego nie słyszałem przedtem, więc naprawdę dlatego go nie gram, ale jeśli tobie się nim spoko gra, to spoko, każdy ma swój tutaj wybór, swój gust. Za ocenę, y, tutaj za em, personalnie, zbyt wielu średniaków, pięć na dziesięć niestety, pięć na dziesięć albo sześć. Okej, powiedzmy sześć, bo Stoiczkow tutaj mnie przekonuje, Alderweireld, y, Zanetti, Costa, Paulinho, Plea i, y, właśnie Alisson, więc naprawdę kilku dobrych zawodników, więc sześć na dziesięć za ten skład. Y, Poza tym masz oczywiście za ocenę siedem na dziesięć, więc w sumie wchodzi ci sześć i pół na dziesięć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Oczywiście wysyłajcie wasze składy i tak jak mówiłem na samym początku tego odcinka, wysyłajcie, y, osoby, które już wcześniej wysyłały, ale było to dwa tygodnie, trzy tygodnie, nawet może miesiąc temu. Wysyłajcie na nowo, możecie to teraz robić, ja wszystko czyszczę, usuwam y, maile starsze, bo po prostu wiadomo, nie ma sensu tego oceniać, bo są to już przestarzałe screenshoty, więc wysyłajcie na nowo i oczywiście, oczywiście w przeciągu najbliższego tygodnia znowu będę wybierał sobie kilka składów i je oceniał. Oczywiście macie link w opisie do, ym, do mojego e-maila, gdzie możecie wysyłać wasze screeny. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podobało, suby, bo blisko do dwudziestu pięciu tysięcy. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!